Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam odpowiedzieć Wam na Wasze pytanie. A pytanie jest, czy on jest dojrzałym mężczyzną, aby stworzyć związek? Karty przełożyłam i tradycyjnie wylosuję trzy karty. Sedno, czwórka buław. Co wychodzi naprzeciw? Świat. Wynik, odpowiedź, rada. Ósemka mieczy. Dołożę karty. Kochankowie. Sedno, czwórka buław. Romans. Życie bez konfliktów. Miłe kontakty. Związek nieformalny. Emanowanie dużą energią seksualną. Człowiek nie chce i nie potrafi żyć w samotności. I szuka potwierdzenia własnej wartości. Czuje optymizm. Nawet mógł zakochać się od pierwszego wejrzenia. Co wychodzi naprzeciw? Świat. Świat szykuje dla nas kolejne szanse. Jest początek i jest koniec. Człowiek niewłaściwie wykorzystuje swoją energię. Podoba się jemu fizycznie. Podoba się jemu twoje ciało. On czuje stan zadowolenia. Chce dobrych kontaktów. A z drugiej strony czuje osłabienie i brak energii. Wynik, odpowiedź, rada, ósemka mieczy i kochankowie. Pytanie jest, czy on jest dojrzałym mężczyzną, aby stworzyć związek? To odpowiadam, że on nie jest dojrzałym mężczyzną i nie dojrzał do zawarcia związku. Chce z tobą miło spędzić czas, bez deklaracji. Otwórz oczy. Nie wchodzi się w związek z niedojrzałym mężczyzną. Natomiast mam dla ciebie dobrą wiadomość. Ktoś nowy jedzie do ciebie windą. I na tym się skup. I tego ci życzę. Dziękuję i życzę Wam wszystkiego dobrego. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie. Zapraszam również do oglądania i subskrybowania moich kanałów Klara Tarot, Klara Tarot Plus i Klara Tarot Miłość. Kontakt do mnie jest pod filmem. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie.